Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie na runie dnia. Kochani, na dziś, na 12 marca 2024 mamy energię runy Naudis, dziesiątej runy w Futharku, a więc też jedyneczki, więc szansa na rozpoczęcie czegoś nowego poprzez właśnie zakończenie różnych rzeczy. A jest szansa dziś, bo słoneczko w Naudis wschodzi, więc może być jakieś zakończenie jakiegoś sporu z kimś, kochani, albo załagodzenie jakiejś sprawy dzisiaj, albo też wyzwolenie się pod jakiegoś przymusu, od jakiejś trudnej sytuacji. Naudis mówi nam o przeszkodach, o ograniczeniach, mówi o tym, że być może dzisiaj sobie zaplanowaliśmy dzień, mamy już plany, co chcemy zrobić, gdzie chcemy pojechać, czym chcemy się zająć, a okaże się, że coś na tej drodze w kierunku realizacji naszych celów stanie, czym będziemy musieli się zająć. Niekoniecznie będzie nam to odpowiadało, bo nie będzie to zgodne z naszym planem. Ale tutaj runy mówią, że no nie, jakby Naudis uczy cierpliwości i mówi, że możemy dojść do celu tylko poprzez właśnie doświadczanie różnych rzeczy. I jeżeli to, co gdzieś tam na tej naszej drodze do załatwienia pewnych spraw dzisiaj stanie, no to jeżeli się przymusimy troszeczkę, skoncentrujemy, tak, zabierzemy się mimo jakiegoś zmęczenia, zamartwiania, jakiejś niechęci, złego nastroju, złego samopoczucia, zabierzemy się, no to i jakby zdecydujemy się, żeby to dokończyć, żeby to dopiąć, no to tutaj będzie ten przypływ sił i będziemy później zadowoleni, że jednak się za to zabraliśmy, że tutaj jakby zdecydowaliśmy się podejść do tego, bo mamy już to zakończone, będziemy mogli to złożyć, jeżeli to dotyczy jakichś dokumentów, będziemy mogli na przykład to odkreślić grubą krechą, że już mamy, odhaczamy i będziemy mogli pójść dalej, albo to otworzy furtkę, żeby właśnie przejść troszeczkę dalej właśnie w kierunku dalszej realizacji. Tutaj przede wszystkim Naudis mówi o takich ograniczeniach, które nas spotykają za sprawą innych osób, więc być może być tak, że mamy coś zaplanowane, a ktoś do nas zadzwoni, będzie potrzebował czegoś, albo nam będzie narzucał, że trzeba to, tamto, tak, czy dziś koniecznie trzeba się tym zająć. No i to tutaj takie ograniczenia będą, tak. Albo też może być też tak, że my mamy ograniczenia w swojej głowie, że obawiamy się, tak, może chcieliśmy się o coś starać, no a tutaj nie będzie tak łatwo, bo się okazuje, że trzeba złożyć więcej dokumentów, że trzeba tych dokumentów więcej zebrać, trzeba je wypełnić. Na przykład jeżeli chcemy się o coś starać, a to ma się przysłużyć później do realizacji naszego celu, no to tak naprawdę, kochani, no jeżeli się przymusimy, usiądziemy do tego, zajmiemy się tym, no to będziemy się cieszyć tak później oczekiwanymi efektami. No Naudis mówi tutaj o takich właśnie trudnościach, takim też trudnościach dokonania wyboru, bo być może właśnie będziemy stali na rozdrożu, czy jednak to, czy według planu. I tutaj, kochani, no runa tutaj też daje nam do zrozumienia, że ważna jest bardzo cierpliwość, że to jakby ta cierpliwość, żebyśmy niczego na siłę nie wymuszali, żebyśmy niczego na siłę nie robili, bo ta cierpliwość tutaj popłaci, ona przyniesie coś dobrego. Jeżeli będziemy cierpliwi, zaufamy sobie, no to przyjdzie taki wzrost i mocy, i siły woli, i będzie tutaj możliwość usunięcia tych negatywnych przeszkód, tak? I żebyśmy się nie obawiali, bo żebyśmy żyli tak naprawdę w teraźniejszości, bo no, stają przed nami różne sytuacje, różne zdarzenia, z którymi trzeba się uporać i tak naprawdę poprzez właśnie realizację tego, też podejmowanie tych działań, szukanie tutaj nowych rozwiązań, tak, nowych pomysłów, no to decydujemy o swojej przyszłości w tym właśnie miejscu, tu i teraz, tak? Więc jakby na siłę wymuszanie, no to niekoniecznie, tak, bo wszystko idzie swoim tempem, ma swój czas. I tutaj Naudis mówi, uzbrój się w cierpliwość, czekaj, już jesteś na prawie finiszu, tak, już widać koniec tych trudności, tych konfliktów, tych jakby tego, że nie tak może coś tam tak idzie, jak sobie zaplanowałeś, tak. Trzeba też, kochani, do tych spraw, do tych sytuacji też podchodzić trochę tak z ostrożnością, z czujnością. Tutaj Kochani, nie będzie źle, ale może coś tam być inaczej niż my sobie, tak jak powiedziałam, chcieliśmy dzisiaj podziałać, więc będą jakieś przeszkody, może coś tutaj koniecznie będzie się trzeba czymś zająć. Także dzisiaj będziemy ćwiczyć naszą cierpliwość. Niepożądane będzie przyspieszanie jakichkolwiek spraw, bo to może zaburzyć, kochani, taki naturalny porządek. Tak, także jeżeli pozwolimy iść życiu dzisiaj własnym torem, możemy tak jakby mile się zaskoczyć, tak? Bo to, co się pojawi na naszej drodze, my możemy to uznać jako przeszkodę w realizacji naszych planów, a to się okaże, że mimo, że to było poza naszym planem, to, co się wydarzyło, może się to okazać wcale nie porażką, tylko czymś dobrym dla nas, tak? Więc na tej naszej drodze tych nawet rzeczy, które wyjdą, sytuacji, spraw, pojawią się dobrzy ludzie, którzy będą mieli za zadanie nam wskazać, tak, pomóc. Także nie będziemy też sami tutaj, tak. Może coś się opóźnić, może coś będzie, coś w danej sprawie będzie zwlekało dzisiaj, może wystąpić właśnie jakiś mały kłopocik, ale kochani, to jest coś, czym trzeba się zająć, żeby móc pójść dalej. Jeżeli to zaakceptujemy, te trudności, no to wtedy otworzą się przed nami nowe możliwości. I tutaj runa Naudis mówi, żeby być elastycznym, modyfikować swoje plany, tak, bo często właśnie tutaj to poprowadzi nas ku temu, że otworzą się nowe możliwości i ujrzymy to słoneczko właśnie i możliwość realizacji tych celów, które sobie zaplanowaliśmy, tak? Może być taki dzień trochę w rozterce, nie będziemy wiedzieli, co wybrać, czym się zająć, może być taki brak zdecydowania przy podejmowaniu decyzji, ale tutaj Naudis będzie zmuszała nas do ruszenia naprzód, tak? I tutaj, no jeżeli, kochani, jeżeli chcemy w życiu czegoś doświadczyć, a nie możemy, no, Jakby no nie możemy stać w miejscu, tak? Nie możemy tylko o tym myśleć, ale trzeba działać i o tym działaniu tutaj mówi runa Naudis. Jesteś w stanie osiągnąć wszystko, zakończyć spór, załagodzić spór, zakończyć jakąś trudną sprawę, wyzwolić się od jakiejś sytuacji, od jakiejś osoby, od jakiegoś przymusu, w zależności jakiej sfery życia to dotyczy. Może coś ci sen z powiek teraz cały czas zabiera jakaś sytuacja, no to jest szansa, bo to, co się pojawi dzisiaj, z czym będzie trzeba się zmierzyć, no to w długiej, długoterminowej perspektywie przyniesie pozytyw, kochani. Tutaj Naudis pozwala też wziąć los we własne ręce, tak, i go zmienić tak naprawdę na korzyść, tak, bo to, co się będzie nam wydawało na pozór beznadziejne, bo dziś nam zakłóci naprawdę rytm dnia na przykład, no to wyda się naprawdę pozytywnym, bo pomoże nam ruszyć z miejsca, szczególnie tym właśnie, którzy kręcą się w kółko, tak? No Naudis jest tutaj naprawdę dobrym nauczycielem, może surowym, ale naprawdę dobrym. I kochani, no cóż, warto też, jeżeli jakieś propozycje pracy dzisiaj otrzymacie, no to należałoby je dobrze rozważyć, bo mogą się pojawić, kochani, jakieś problemy. Tutaj mogą być też jakieś potyczki, utarczki słowne w relacjach, w partnerstwach, w małżeństwie, więc uwaga, kochani. Możemy dzisiaj też zamiast w partnerze widzieć takiego sprzymierzeńca, osoby, która wspiera, no to możemy, to nasze spojrzenie może być takie, że widzimy go jako wroga na przykład też, tak? Ale mamy szansę wyzwolić się też z trudnego związku, z trudnej relacji, tak, także no jest szansa, jeżeli tkwisz w czymś, co tutaj nie jest dla Ciebie korzystne, może się wydarzyć taka sytuacja, która spowoduje, że no, weźmiesz los w swoje ręce i pójdziesz do przodu i uwolnisz się, tak. No tutaj też obmowy, posądzenia, jakieś plotki, więc no też jeżeli masz jakieś kłopoty finansowe, tutaj może się poprzez to, że masz te kłopoty, mogą się narodzić jakieś nowe pomysły i to też, kochani, bardzo korzystnie wpłynie na Wasze finanse. No i też uwaga, tak, żeby zastanowić się nad każdą decyzją finansową, kochani, a wyjście też z problemów, jeżeli jakoweś masz, no to tutaj Dobre jakieś pomysły, ciężka praca jak najbardziej może to usprawnić, o tym mówi Naudis. No dzień taki dość trudny, ale też wiele uczący, bo nie zawsze wszystko jest tak, jak my sobie zaplanujemy, nie zawsze tak jest to najlepsze. Będzie trzeba szukać nowych wyjść, nowych rozwiązań. Dobrze też się zastanowić, dobry czas na myślenie, na właśnie zastanowienie się, szukanie pomysłów. Kochani, mogą być, tak jak powiedziałam, jakieś niepomyślności, może coś stanąć nam na naszej drodze do realizacji naszych zaplanowanych dzisiaj działań, może jakieś przeszkody, ale jeżeli chwileczkę się zastanowimy, przyjmiemy to, co przyjdzie, tak, no to kochani, przeczekamy chwilkę, to dalej pójdziemy silniejsi, mądrzejsi, odporniejsi i na przymus, i na skrępowanie, bo to może naprawdę przynieść nam jakąś zmianę, zmiana, która wynika z potrzeby, tak, i ona się obrócić może na naszą korzyść. Spod spodu Hagal, więc potrzebna jest ta zmiana i to naprawdę nieuchronna. Przynosi uzdrowienie sytuacji, o czym mówi Uruz, niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy. Mówi, że poprzez to przyjdzie współpraca, współdziałanie i szansa na zakończenie i ozdrowienie i ruszenie od nowa, odrodzenie, tak? Jera mówi o pracy, o obfitości, o nowych szansach i możliwościach. Berkano o narodzeniu nowych pomysłów, tak, tutaj i bycie w takim tutaj zastanowieniu troszeczkę i przygotowaniu się do nowego okresu. I Fehu mówi o nowym początku, kochani. No pięknie te runy wyglądają. Naudis tutaj będzie nas dzisiaj uczyć, że nie wszystko zawsze jest tak, jak nam się wydaje, że prawidłowo i jak sobie zaplanowaliśmy. Nie dajmy się ponieść tej nerwowości, tym takiemu złemu samopoczuciu. Pozwólmy wziąć los sobie właśnie w ręce i go zmienić tak na korzyść i przyjąć to, co wydawało nam się może niekoniecznie fajne, przyjąć jako coś, co ma doprowadzić nas do osiągnięcia naszego celu, bo jak zaakceptujemy te trudności, wtedy otworzą się przed nami nowe możliwości, kochani, tak, i no,
Pamiętajcie o życiu tu i teraz, tak, i ćwiczeniu cierpliwości, bo to jakby jest bardzo ważne, że to, co dzisiaj przyjdzie, trzeba to przyjąć z wewnętrzną zgodą, pozwolić sobie na to, skupić się, przymusić troszeczkę, żeby się tym zająć, zrealizować, a w późniejszej perspektywie okaże się, że to naprawdę było nam potrzebne, niezbędne, aby móc pójść dalej. Taka energia. Zobaczymy, co anioły do runy Naudis. Słuchanie, zobaczcie, 33. Słuchaj, a odpowiedź nadejdzie. Czyli warto się skupić, kochani, na sobie, zastanowić się. Tutaj Naudis też mówi o tym zatrzymaniu, zastanowieniu się, tak, nad daną sytuacją, przeczekaniu chwilę, abyśmy dalej poszli silniejsi, mocniejsi. Tak, także Leila. Spędź trochę czasu samotnie na łonie natury, medytując o swoich pragnieniach i zamiarach. Poproś anioły, by pomogły ci nabrać optymizmu. No, kochani, pięknie. Te tożsame przekazy, tożsame bardzo z energią runy. Pokładaj ufność. Twoje modlitwy się manifestują, bądź pozytywny i podążaj za swoim przewodnictwem. No, kochani, tak, idź w kierunku realizacji swoich celów, marzeń, pragnień. To, że na przykład coś już byłeś skory, na przykład tak, zająć się jakąś sprawą, która w przyszłości, czy to zawodową, a tu się okazuje, że to nie będzie takie proste, że trzeba dużo więcej rzeczy tutaj przygotować, żeby móc osiągnąć na przykład to, o czym będziesz się zajmował, żeby tak, no to tutaj będzie trzeba popracować, jeszcze coś dodatkowo przygotować, może jakieś dokumenty, żeby to złożyć, żeby otrzymać to, co chcesz, a już myślałeś, że masz wszystko, tak, że to będzie dużo prostsze, a to się okazuje, że niekoniecznie. Ale kochani, koniec już widać, warto się skupić na tym, warto się spiąć, dopracować, bo dzięki temu osiągniesz sukces, zadowolenie, bo pamiętajcie, że runą tygodnia jest Sowillo. Ona mówi, że jeżeli się zabierzesz za to, to przejdziesz przez to jako zwycięzca. Więc, kochani, to, co się dziś pojawi, ono ma tylko nas wzmocnić. To nam ma tylko, kochani, pokazać, że no, nie zawsze to, co sobie tam zaplanujemy, jest zgodne, dobre, właściwe. Pięknego dnia, kochani. Przyjmijcie z wewnętrzną zgodą to, co przyjdzie. Może to nie będzie koniecznie to, co sobie zaplanowaliśmy. Może będzie trzeba się czymś zająć, nie buntujmy się.
Popłyńmy, tak, bądźmy elastyczni, modyfikujmy swoje plany, tak, nie śpieszmy się, te opóźnienia, te zwlekania, jakieś kłopociki mogą dzisiaj tak być. To coś, co musimy popchnąć, aby przejść dalej, kochani. I jeżeli to zaakceptujemy, te trudności, te sytuacje trudniejsze, wtedy otworzą się przed nami nowe możliwości. Tak, także nie dajmy się rozterkom, no troszeczkę się przymuśmy do tego działania i podejmujmy te decyzje, bo Naudis będzie tu nas zmuszała do ruszania do przodu, tak, i pójścia właśnie poprzez te doświadczenia w kierunku naszego celu. Wszystkiego co najlepsze, pięknego dnia, kochani. Mamy siłę, mamy moc, damy radę. Słońce w Naudis, kochani, widać. Także jeżeli tak, damy sobie czas na zastanowienie, przemyślenie danej tej sytuacji, posłuchamy siebie, swojego wewnętrznego głosu, intuicji też, tak, będziemy myśleć optymistycznie, no to tutaj pomedytujemy, no i będziemy ufać oczywiście, tak, no to kochani, mamy szansę no, wyjść z tego zwycięsko. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.